Hejczka widzowie, witam Was w Vlogmasie dwudziestym drugim i też to jest Vlogmas i specjał na, dwa, na dwieście subskrypcji, za to Wam mega dziękuję i ogólnie powiem Wam, o której wstałam, bo to jest specjał, to jest jak spędzam normalnie dzień. Wczoraj poszłam spać o dwudziestej trzeciej, <laughs> obudziłam się o dziesiątej trzydzieści, trochę późno. I sobie ogólnie trochę posiedziałam, pomontowałam Vlogmasa. Tutaj sobie zaczynam żreć eklerka, też herbatę imbirkową. Mega fajnie. Fajnie to wszystko leci. Więc dobra, dzisiaj planuję pójść... <laughs> Boże, dzisiaj planuję sobie pójść na trening. Nie wiem, czy się z koleżanką, czy sama, ale to się zobaczy. Ponieważ nie wiem, czy Amelka będzie mogła dzisiaj wyjść na ten trening, ale jeśli wyjdzie, no to fajnie, a jeśli nie, no to trudno. Więc dobra, no to co tu za dużo mówić? Możemy sobie dzisiaj dzień zacząć od otwierania dwudziestki drugiej. Nie wiem, jak się to wymawia. Otwieramy sobie, zobaczymy, co tu dzisiaj mamy. To będzie jeden z najdłuższych vlogmasów. Mamy tu coś jeszcze? I mamy tutaj takie serduszko. Idzie do mojej kolekcji smaczek. I jeszcze sobie ten otworzymy. Dobra, dwudziestka druga. Mała jest. Dobrze, chcę wam to jakoś pokazać. Wy tego i tak nie będziecie widzieć. Trzymajcie mnie. Widź. Jest jajko. Halo. Udało mi się wyciągnąć. Tak te łupy z dzisiejszego kalendarza się, za, się prezentują. No dzisiaj mm, najsłabsze okienko, ale trudno. Więc dobra, ogólnie mam proponowane imiona hobby horse, które miałam i które miałam. To są, tu mamy pierwszą stronę i tu mamy drugą stronę. Mogę wam powiedzieć, jak miałam na imię hobby horse, które mam lub miałam. Miałam kiedyś Arona, Walwerę, którą nadal mam. Yy, Walax oczywiście jest. Nigdy go nie sprzedam. Nigdy. Gaszot leży w szafie, ale tam mm, omińmy ten temat. Ashley, Ashley też nigdy nie sprzedam tej dwójki. Ona nigdy, oni, oni nigdy nie zostają sprzedani, naprawdę. No i tutaj mamy jeszcze imiona, proponowane imiona dla Chychy. Mogę wam przeczytać. Kelvin, Alfa, Wali, Rux, Newarek. Bo szyję ogólnie nowego hobby horsa, który najprawdopodobniej będzie się nazywał Newarek albo Kelvinek. I też planuję dziewczynkę uszyć, ponieważ będę kupować ekoskórę i materiały i jeszcze kółeczka, ale to już tak po świętach, po nowym roku. No po nowym roku po prostu. I ogólnie uszyłam jeszcze ogłowie dla Walaksego i mogę wam pokazać je. I jeszcze powód, dla którego chcę kupić tą ekoskórę. Zobaczcie, jak to jest postrzępione po prostu. Bo niestety nie mam tych regulatorków na ogłowie, więc to jest bez regulatorków. Nie wiem, jak to się, nie wiem, jak to się nazywa, ale chyba wiecie, o co mi chodzi. Chyba. E, Boże. To jest ogólnie ogłowie ze kości. O Boże, jak mi zatchało.
Czekajcie, bo tutaj trochę skomplikowane. Więc ja się może już z wami widzę, jak to widzę, jak to ogłowie założę. Znaczy no, ogłowie z daleka wygląda mega super, przepięknie, ale z bliska wy widzicie te strzępy. Zagięło się. Wy widzicie te strzępy, to jest jakaś masakra wielka, ale tak ogłowie przyznacie, że jest mega ładne. Jeszcze mam taki napierśnik robię już z ekoskóry, ponieważ no, to jest tak okropnie wygląda te strzępy, że ja nie mogę. No, więc nie wiem, co mam na razie tutaj za dużo mówić. O Boże, Walaksy. Nie wiem, co mam tutaj wam za dużo mówić. No, takie zwykłe ogłowie ze skośnikiem, nic nadzwyczajnego. Więc my się widzimy, jak będzie coś się w moim życiu więcej działo. Za jakąś godzinkę, pół. Jak będzie mi się chciało pójść może na trening. Dobra, ogólnie jest dwunasta dwadzieścia jeden i zachciało mi się iść na trening. No więc no, kogo biorę na trening? Nie mam pojęcia. Może wezmę Ashley? Albo Walaksego na nowym ogłowiu. Dobra, bierzemy, na, bierzemy Walaksego na nowym ogłowiu. Dobra, ogólnie zaczynamy się tego oto pięknego pana. Tam to ma iść. Trochę komplikacji podczas zakładania tego. O. Więc to jest trochę ciężkie. To jest dużo tych pasków, więc może mi się... Może, może my się widzimy. A, jak już to założę. Jednak ogólnie mała zmiana planów. Walax idzie na swoim zwykłym ogłowiu. Pyk. Pyk. Tutaj nie mamy żadnych komplikacji na szczęście. Pyk. Pyk. Dzisiaj idzie on bez napierśnika ani nic, ponieważ on może iść na napierśniku, ale nie musi. Dzisiaj tego napierśnika nie bierzemy. I będziecie mieli ogólnie trening z GoPro. Czy nie będzie to taki cały, ponieważ żeby ten vlog, jak już mówiłam, nie trwał pół, nie trwał z jakieś trzydzieści minut, gdy ja sobie tutaj bleblam, żeby to też było jakieś takie trochę ciekawe. No więc no, my się już widzimy na treningu i ja się też uszykuję. Jest dwunasta trzydzieści trzy i my sobie już tutaj na luźnej wodzy stępujemy z Walaksem. Outfitik Walaksego. Przepięknie. No dam wam jakieś skróty, kawałek kłusu, kawałek galopu, żeby to też nie trwało mega długo.
Ogólnie jestem już po treningu, jest trzynasta, trzynasta piętnaście, już szesnaście. Um, no sobie pochopcaliśmy. Pięknie wszystko. Więc co, my idziemy do stajni rozsiodłować tego dziada. Dobra, my się widzimy już po treningu, Walaksego mam rozsiadane, zjadłam już śniadanko. Jest trzynasta dwadzieścia siedem już, tak. Szyję takiego konika i będziemy sobie teraz ogólnie go szyć. Tylko tutaj zaczęłam go szyć. Nie, niepotrzebnie. Zaczęłam go tutaj szyć. Halo. Pomocy. O, niepotrzebnie go ogólnie tutaj zaczęłam szyć, więc teraz będziemy musieli to sobie rozpruć. Tylko żeby tego... Będziemy musieli to sobie rozpruć. O, pyk, pyk. Jest, udało nam się nie przyciąć konia, bo kiedyś tak przetnęłam sobie. Więc dobra, musimy sobie, idziemy po nitkę. Mamy ogólnie taką idealną nitkę. Teraz moja ulubiona igła. Owszem, ta, taka fajna. Ja ją lubię, ona jest taka fajna, ostra. Ale nieważne, nie o tym ten film. W sumie o tym, bo jak spędzam dzień najczęściej. I ten vlogmas on dopiero wleci dwudziestego trzeciego grudnia, ponieważ ten vlogmas on będzie nagrywany gdzieś do około dwudziestej drugiej, tak? Myślę, że tyle będzie trwał mój dzień. Sorry za te hałasy, ale tam moi rodzice chodzą, no wiecie, sprzątanie, trzymajcie mnie. No więc dobra, zaczynam szyć trzynasta trzydzieści dwa i zobaczymy, kiedy skończę szyć. <laughs> O Boże, więc my się widzimy, jak już skończę szyć, sorry za te odgłosy. Mm, ogólnie jest trzynasta pięćdziesiąt sześć. Uszyłam tylko tyle konia, a mam mega dużo. Myślę, że jeszcze sobie z godzinkę poszyję. Gdzieś tak do czternastej. No więc co, my się widzimy o czternastej. Hejeczka widzowie, ogólnie jest już piętnasta równo. Sobie tyle konika uszyłam. No i nie wiem, co mam porobić. Chyba z koleżanką pogadam i jak będzie coś więcej działo poza siedzeniem i oglądaniem, albo gadałem z koleżanką, to was poinformuję. Ogólnie widzowie, jest już siedemnasta szesnaście i gadałam z koleżanką przez trzy godziny, trochę poszyłam, porobiłam, posprzątałam w stajni, ozdobiłam stajnię na święta i wam teraz ją pokażę. Czyli tak. No to tutaj mamy boks Walaksego i Ashley, on jest tak, tak ozdobiony i tutaj posprzątałam trochę w tej stajni, jest o wiele lepiej.
Ym, Tutaj mamy kon- ym, Walaksego, Ashley, e, Valverę, Silvera i Nelkę. I mamy tutaj tak ozdobione, super, posprzątane ładnie. Mamy już ozdoby, na szczęście. Tutaj mam materiały, kalendarz adwentowy, kalendarz adwentowy. No więc no, my się widzimy, jak już będzie w moim życiu się więcej zmieniać. Jak będę może coś robić. Na razie planuję sobie nadal w album pomysł, czekajcie. Zobaczcie, postawię tutaj taką Merry Christmas choinkę. Zobaczcie, jak, pię- jak to pięknie się prezentuje. Tutaj mamy choinkę stajenną. Super. Widzicie, widzicie, jaka ona jest big? Ogólnie było, było też podejście do zrobienia śnieżynek, ale niezbyt śnieżynki bardzo brzydko mi wyszły, ponieważ one wyszły tak okropnie, że ja nie mogę. No więc no, my, my się już widzimy, jak będzie się coś więcej zmieniać u mnie.